Serdecznie się z Państwem witam. Dzisiaj jest 7, nie, 9, 21 lipiec 2024 rok. Jestem przy moim pierwszym odkładzie. Dzięki temu odkładowi prawie sobie zlikwidowałem rodzinę, z którego został pobrany, bo była komplikacja z matkami. Jak widzicie, odkład przychodzi obficie z pyłkiem. No nie wiadomo skąd u tych moich pszczółek tak obfite ilości pyłku. Podejrzewuję, że moja gorczyca już zakwitła, choć posiałem jej tylko z 6 czy 7 arów. Urosła już po kostki, zakwitła. Bardzo to tempo to rośnięcie jej idzie. Wyciąłem ją na paszek moim parzystokopytnym, ale nie urosła i moje parzystokopytne prawdopodobnie będą się musieć obejść smakiem, ale bez 2 tygodnie jeszcze bez tej gorczycy wytrzymam, bo mam liście na burakach, a potem będzie mi już zaczynać kwitnąć pół hektara gorczycy, to pszczółki będą mieć pożytki. No teraz tu muszę zobaczyć ten mój pierwszy odkład, jak on się rozwinął, rozkojarzył. Jak widzicie, pszczoły są bardzo zainteresowane bufetem. No. I tu wszystko zabezpieczone, żeby mi nie wychodziły pod daszek. O, proszę Państwa. Mój odkład masakra. I tu mi piszą, że stale w ulach grzebę. I macie to moje grzebanie stale w ulach. Oczywiście i nakrop, i młode. Tak, są jajka. Proszę Państwa, tu jest poddana czteroletnia matka. To jest poddana czteroletnia matka.
Proszę Państwa, gdy ten odkład osadzałem, to taka sytuacja była, że mi waroza po plastrach chodziła. No, on był sypany cukrem pudrem, ale nie dużo razy. Także cukier puder jest bardzo skuteczny. Tak no, tu zobaczymy, czy ta rodzina pszczela, ten mój pierwszy odkładzik, poszedł na węzę. To jest pszczoła miodna, ale ta linia tylko została mi w tym ulu. Tu jest stara matka. Są i trutnie. Wiadomo, że gdy stara matka w ulu, to będą i trutnie. No i są te miseczki matecznikowe, ale nie usuwam ich. Może będą chcieć wymienić matkę. Teraz ogólnie pszczelarze mówią, że spotykają w rodzinach pszczelich po dwie matki. I zobaczymy teraz, jak węza zagospodarowana. I jak Państwo widzicie, olewają coś takiego, jak im w ulach się daje. Środek gniazda dane było i nie chcą takiego syfu mieć. Nowe plastry robią, a tego nie pociągną. No, zrobimy im niespodziankę, damy na koniec ula.
Bardzo ładnie pyłku. Pszczoła bardzo kolorowa. To jest Kaukaz nizinny. Jest o takim odcieniu. I teraz będę dochodził do nowej ramki z węzą, do innej. Pyłku bez liku. To przechylanie ramek powoduje to, że na dennicy są ziarenka pyłku wysypane z komórek. No i co tu na tej ramce? No ta ramka jest zagospodarowana. Tu są larwy. Tylko komórki jeszcze do odrobienia przy tych larwach. Tak, jedną ramkę zagospodarowały. No to wielki sukces. No ta rodzina naprawdę mnie zaskoczyła. No musimy sobie z tego sprawę zdawać, że dużo pszczół jest w polu. I tak w środku gniazda mi ramki nie zrobiły. Matce jest ciasno. No tą ramkę damy na koniec gniazda. Może tam ją bardziej poważnie potraktują. No zobaczymy. No i pszczoła uzyskała dojrzałość biologiczną, bo po prostu robi robotę trutową. I to wszystko muszę ustawić na krótką komórkę. Plaster deko poprzepychać. I tu aż piszczy półnadstaweczka na miód. Na miód nawłociowy, który może wystąpić. No i tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.